Wszyscy znamy i kochamy Betelgezę. To gwiazda tak jasna i charakterystyczna, że właściwie rozpoznaje ją każdy, kto choć raz z zainteresowaniem oczywiście spojrzał w zimowe niebo. Ostatnio zrobiło się o niej głośno, gdy pod koniec 2019 roku zaczęła gwałtownie ciemnieć, co wywołało falę spekulacji, czy to już, czy za chwilę Betelgeza wybuchnie. No, okazało się, że było to tylko kosmiczne czknięcie, potężne wyrzucenie pyłu, które na chwilę zasłoniło jej blask. Ale najciekawsze w tej historii jest nie to, co nasza gwiazda robi, ale z kim to robi. Okazuje się, że ten kosmiczny tytan nie jest sam. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Przez dekady patrzyliśmy na Betelgezę jak na samotnego giganta, ale najnowsze badania opublikowane w prestiżowym czasopiśmie The Astrophysical Journal Letters zmusiły nas do całkowitej rewizji tego obrazu. Zespół astrofizyków pod kierownictwem Steve'a Howella z NASA Ames Research Center dokonał czegoś, co wielu uważało za niemożliwe. Bezpośrednio zaobserwował i potwierdził istnienie gwiazdy towarzyszącej Betelgezie. To odkrycie rozwiązuje zagadkę, która spędzała astronomom sen z powiek od ponad 100 lat. Nowo odkryta gwiazda otrzymała też piękną poetycką nazwę. Skoro Betelgeza z arabskiego oznacza rękę olbrzyma, jej towarzyszkę nazwano Siwarha, a to znaczy jej bransoletka. Ręka i bransoletka, para tańcząca na kosmicznej scenie od milionów lat, a my dopiero teraz otworzyliśmy oczy na jej istnienie. Żeby w pełni zrozumieć, jak wielki jest to przełom, musimy najpierw poznać główną bohaterkę tej opowieści. Betelgeza to czerwony nadolbrzym. To nie jest zwykła gwiazda, tylko absolutny potwór. Jest dziewiątą najjaśniejszą gwiazdą na naszym niebie, oddaloną o około 640 lat świetlnych. Mimo że ma zaledwie około 10 milionów lat, co w kosmicznej skali jest wiekiem niemowlęcym, jest już u schyłku swojego życia. Dzieje się tak, ponieważ masywne gwiazdy takie jak ona spalają swoje paliwo w szalonym wręcz tempie. Jest około 20 razy masywniejsza od Słońca, ale jej rozmiar, no to już zupełnie inna liga. Jest blisko 800 razy większa. Gdybyśmy umieścili ją w centrum naszego Układu Słonecznego, to jej powierzchnia sięgałaby daleko za orbitę Marsa, a nawet mogłaby dotykać Jowisza. Pochłonęłaby Merkurego, Wenus, Ziemię, pas planetoid oraz Marsa bez mrugnięcia okiem. Czerwony nadolbrzym to schyłkowy etap ewolucji dla gwiazd o dużej masie. Kiedy w jądrze takiej gwiazdy kończy się wodór, zaczyna ona spalać hel i kolejne, cięższe pierwiastki. Jej wewnętrzny piec staje się coraz gorętszy, co powoduje, że jej zewnętrzne warstwy puchną do niewyobrażalnych rozmiarów. Staje się gigantycznym, ale bardzo rozdętym i mało gęstym balonem gorącego gazu. Za to jej powierzchnia przy tym wszystkim jest stosunkowo chłodna, bo ma temperaturę około 3300 stopni Celsjusza, ponad 2000 stopni mniej niż powierzchnia Słońca. I to właśnie ta niska temperatura nadaje jej charakterystyczny pomarańczowo-czerwony kolor, który tak łatwo odróżnić na nocnym niebie.
Betelgeza jest też klasycznym przykładem gwiazdy zmiennej. Oznacza to, że jej jasność regularnie rośnie i maleje. Już w 1836 roku Sir John Herschel zauważył, że Betelgeza potrafi być jaśniejsza od pobliskiego Rigela, a potem znów słabsza. I dziś wiemy, że ta główna zmienność to jej naturalny puls. Betelgeza dosłownie bije niczym serce z okresem około 400 dni. Ten cykl napędzany jest przez tak zwany mechanizm Kappa, który działa jak zawór w silniku parowym. W głębi gwiazdy, w warstwie, gdzie hel jest częściowo zjonizowany, dzieje się coś niezwykłego. Kiedy grawitacja ściska tę warstwę, jej nieprzezroczystość, czyli właśnie ta wartość kappa, rośnie. Staje się ona niczym gęsta mgła, która zatrzymuje uciekające z jądra ciepło. Nagromadzona energia zwiększa ciśnienie, które z potężną siłą odpycha warstwę na zewnątrz. Gwiazda puchnie, ale kiedy warstwa się rozszerza, staje się rzadsza i bardziej przezroczysta, uwalniając nadmiar ciepła w kosmos. Ciśnienie spada, grawitacja znów bierze górę i cykl zaczyna się od nowa. To właśnie ten pulsujący oddech powoduje regularne 400-dniowe zmiany jasności. I tu dochodzimy do sedna zagadki, bo oprócz tego 400-dniowego pulsu astronomowie od dekad obserwowali u Betelgezy drugi, znacznie dłuższy i bardziej tajemniczy cykl zmienności, trwający około 6 lat. Ten sześcioletni rytm był prawdziwą łamigłówką, bo nie pasował do standardowych modeli pulsacji. Był to tak zwany długi okres wtórny, którego pochodzenie było nieznane. A to, jak go wyjaśnimy, miało fundamentalne znaczenie. Jeśli ten sześcioletni cykl byłby jakąś fundamentalną wewnętrzną wibracją samej gwiazdy, oznaczałoby to, że Betelgeza jest w bardzo zaawansowanym stadium ewolucji, w fazie spalania węgla w jądrze. A to z kolei sugerowałoby, że jej wybuch jako supernowej jest kwestią zaledwie kilkuset, może kilku tysięcy lat. Cała astronomiczna społeczność wstrzymywała oddech. Tymczasem inne, bardziej spektakularne wydarzenie na chwilę odwróciło uwagę wszystkich. Mowa tu o wielkim pociemnieniu z przełomu 2019 i 2020 roku, kiedy jasność Betelgezy spadła prawie o 40%. Początkowo myślano, że to właśnie zapowiedź rychłego końca. Sam pamiętam, że zastanawialiśmy się nad tym tutaj w Astrofazie. Dziś jednak wiemy, że przyczyna była inna. Betelgeza doświadczyła potężnego powierzchniowego wyrzutu masy. Mówiąc prościej, gwieździe się odbiło, wyrzuciła w przestrzeń kosmiczną gigantyczny obłok materii o masie kilkukrotnie większej od naszego Księżyca. Ten obłok, oddalając się od gwiazdy, ostygł i skondensował w chmurę pyłu, która z naszej perspektywy na jakiś czas przesłoniła światło Betelgezy. Było to chaotyczne, jednorazowe zdarzenie, a nie regularny cykl, ale to właśnie ono na nowo rozpaliło zainteresowanie gwiazdą i skłoniło naukowców do ponownej analizy archiwalnych danych. I to właśnie te analizy coraz mocniej sugerowały, że za sześcioletnią zagadką musi stać jakiś zewnętrzny czynnik. Hipoteza o gwiezdnym towarzyszu stawała się coraz bardziej prawdopodobna. Polowanie na Siwarhę było jednak technologicznym koszmarem.
Wyobraźcie sobie, że próbujecie dostrzec małego świetlika latającego tuż obok potężnego reflektora stadionowego. Betelgeza jest oślepiająco jasna, a jej potencjalny towarzysz musiał być ekstremalnie słaby i znajdować się niewiarygodnie blisko. Nawet najpotężniejsze obserwatoria kosmiczne, czyli kosmiczny teleskop Hubble'a i obserwatorium rentgenowskie Chandra, podjęły próbę i nic nie znalazły. Wydawało się, że zadanie jest wręcz niewykonalne. I wtedy na scenę wkroczył naziemny teleskop Gemini North na Hawajach, uzbrojony w niezwykły instrument o nazwie Alopeke. Kluczem do sukcesu okazała się technika zwana obrazowaniem plamkowym. Żeby zrozumieć jej geniusz, musimy najpierw pojąć, dlaczego gwiazdy migoczą. Kiedy patrzymy na niebo, światło gwiazd musi przebić się przez turbulentną atmosferę Ziemi. To trochę tak, jakbyśmy patrzyli na monetę leżącą na dnie basenu z falującą wodą. Obraz jest nieustannie zniekształcany, rozmywany i połamany. Zamiast ostrego punktu teleskop widzi chaotyczną plamę światła złożoną z wielu drobnych, tańczących punkcików, zwanych właśnie plamkami. Obrazowanie plamkowe to sprytny sposób na oszukanie atmosfery. Instrument Alopeke wykonuje nie jedno, ale tysiące zdjęć w ekstremalnie krótkim czasie, każde z czasem naświetlania rzędu zaledwie kilkudziesięciu milisekund. Każde takie zdjęcie zamraża chwilowy stan atmosfery, dając ostry, choć wciąż poplamiony obraz. Następnie do akcji wkracza potężny komputer. Analizuje on te tysiące klatek, identyfikuje zniekształcenia wprowadzone przez atmosferę i matematycznie je usuwa, składając wszystko w jeden krystalicznie czysty obraz o rozdzielczości, jakiej nie dałoby się uzyskać w żaden inny sposób z Ziemi. I to właśnie ta technika pozwoliła w końcu wyłuskać słaby blask Siwarty z oślepiającej poświaty Betelgezy. Jak podsumował to lider zespołu Steve Howell, artykuły, które przewidywały istnienie towarzysza Betelgezy, zakładały, że prawdopodobnie nikt nigdy nie będzie w stanie go sfotografować. A jednak się udało. I to uczy nas, moi drodzy, tego, żeby nigdy nie mówić nigdy. Czym więc jest tajemnicza Siwarha, bransoletka na ręce olbrzymki? To gorąca, młoda gwiazda o niebiesko-białej barwie, o masie około 1,5 razy większej od masy naszego Słońca. Krąży wokół Betelgezy w odległości około 4 jednostek astronomicznych. W kilometrach będzie to około 600 milionów kilometrów od Betelgezy. W naszym systemie planetarnym taka orbita wypadałaby mniej więcej w pasie planetoid, gdzieś pomiędzy Marsem a Jowiszem. To kluczowa informacja, która pokazuje, jak blisko siebie są te dwie gwiazdy. Najbardziej fascynujące jest jednak to, w jakim stadium życia znajduje się Siwarha. Jest to tak zwana gwiazda w fazie przedgłównej. Można ją porównać do kosmicznego nastolatka. Uformowała się z obłoku pyłu i gazu w tym samym czasie co Betelgeza około 10 milionów lat temu i zebrała już prawie całą swoją masę. Ale w jej jądrze nie rozpoczął się jeszcze proces syntezy wodorów hel, czyli to, co definiuje dorosłą gwiazdę ciągu głównego, taką na przykład jak nasze Słońce.
Jej głównym źródłem energii nie jest jeszcze fuzja jądrowa, ale ciepło wydzielane w wyniku powolnego kurczenia się pod wpływem własnej grawitacji. Siwarha wciąż zapada się i rozgrzewa, przygotowując się do wejścia w dorosłość. Ten gwiezdny taniec jest jednak śmiertelnie niebezpieczny. Orbita Siwarhy, choć odległa o 600 milionów kilometrów, przebiega w całości wewnątrz rozdętej zewnętrznej atmosfery Betelgezy. To pierwsza w historii bezpośrednia obserwacja gwiazdy krążącej tak blisko nadolbrzyma. Ta niezwykła konfiguracja prowadzi do potężnych oddziaływań pływowych. Wyjaśnijmy to na prostym przykładzie. Grawitacja Księżyca powoduje pływy oceanów na Ziemi i podobnie grawitacja Siwarhy wyciąga materię Betelgezy, tworząc na jej powierzchni gigantyczne wybrzuszenia pływowe. Ponieważ Siwarha krąży szybciej niż Betelgeza obraca się wokół własnej osi, to wybrzuszenie jest nieustannie ciągnięte do przodu. Ten proces transferuje moment pędu z orbity towarzysza na obrót gwiazdy matki, czyli innymi słowy Siwarha działa jak kosmiczny bicz, który od milionów lat rozpędza Betelgezę, co może tłumaczyć kolejną jej zagadkę. Dlaczego obraca się tak zaskakująco szybko? Odkrycie Siwarhy rozwiązuje więc nie jedną, a dwie wielkie tajemnice Betelgezy. Niestety ten taniec nie może trwać wiecznie. Siwarha, poruszając się wewnątrz atmosfery Betelgezy, doświadcza ogromnego oporu niczym satelita na niskiej orbicie Ziemi. Ten opór nieuchronnie powoduje, że jej orbita obniża się i zapada coraz głębiej w przepastne brzuszysko Betelgezy. Przyszłość młodej gwiazdy jest przesądzona. W ciągu najbliższych 10 tysięcy lat, co w skali kosmicznej jest mgnieniem oka, Siwarha po spirali opadnie na Betelgezę i zostanie przez nią całkowicie wchłonięta. Przyszli ludzie będą więc świadkami aktu kosmicznego kanibalizmu. Wszyscy chcieliby zobaczyć eksplozję Betelgezy. Tak potężne zjawisko wywołałoby na naszym niebie, no cóż, niecodzienny spektakl. Ale czy to odkrycie Siwarhy zmienia nasze przewidywania co do tego, kiedy ten spektakl nastąpi? Skoro to ona odpowiada za sześcioletni cykl, Betelgeza najprawdopodobniej niestety jest na wcześniejszym etapie ewolucji, w fazie spalania helu, a nie węgla. Oznacza to, że na jej wielki finał poczekamy jeszcze prawdopodobnie około 100 tysięcy lat. Podsumowując, po pierwsze, Betelgeza nie jest sama. Jej sześcioletni cykl zmienności, wielka zagadka astronomii, został w końcu wyjaśniony. To nie wewnętrzna pulsacja, a grawitacyjny taniec z ukrytym dotąd towarzyszem, Siwarhą. Po drugie, to odkrycie to prawdziwy cud technologii. Dzięki genialnej technice obrazowania plamkowego i potędze teleskopu Gemini North zobaczyliśmy to, co wielu uważało za niemożliwe do zobaczenia. Astronomowie już zacierają ręce i rezerwują czas na teleskopach. Kolejna doskonała okazja do podglądania Siwarhy nadarzy się w listopadzie 2027 roku, kiedy osiągnie ona na swojej orbicie punkt najdalszego oddalenia od Betelgezy i będzie najłatwiejsza do wykrycia. Następny akt tego dramatu zostanie napisany już za kilka lat, a my będziemy patrzeć i informować Was w kolejnych Astroshortach. W dzisiejszym to już wszystko. Serdecznie dziękuję wszystkim patronom i wspierającym, którzy pozwalają nam tworzyć Astrofazę i pędzić z nią do przodu, a z Wami widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.